Ta opcja może uratować Ci życie. Trzy stuknięcia w tył telefonu wysyłają aktualną lokalizację do zaufanej osoby. Bez wyciągania telefonu, bez odblokowywania, bez widocznego kontaktu z telefonem.
Wchodzicie w skróty, jak nie posiadacie, ściągacie przez App Store, plusik po prawej stronie, szukaj czynności, wpisujecie położenie, wyświetli się lista, wybieracie dokładnie pobierz bieżące położenie, następnie poniżej szukaj czynności ponownie, wybieracie wyślij wiadomość, odbiorcę podajecie właśnie zaufaną osobę, w moim przypadku podaję mamę, klikacie OK, tą strzałeczkę obok mamy klikacie sobie i wyłączacie opcję pokaż po uruchomieniu. Ponownie wyłączacie ją, klikacie OK. Wasz skrót nazywa się wyślij wiadomość. Następnie wchodzicie w ustawienia, dostępność, dotyk. Na samym dole jest opcja stuknięcie w tył. Wybieracie opcję stuknięcie trzykrotne i na samym dole macie wasze skróty. Wasz skrót nazywa się wyślij wiadomość. Wybieracie to.
Teraz za każdym razem, kiedy stukniecie w tył telefonu, trzy razy wiadomość się wyśle właśnie do zaufanej osoby.
Stukacie trzy razy w logo Apple z tyłu. Pojawia się taka ikonka. Gotowe. Wiadomość.
Wyślij tego TikToka do córki bądź do przyjaciółki. Nie zapomnij zostawić obserwacji po więcej tego typu porad.